Siemanko, nazywam się Piotr Maleńczak, jestem trenerem biegaczy, przygotowuję podbiegi uliczne, a w szczególności górskie, pod względem biegowym i siłowym. Sam również biegam po górach. A dzisiaj myślałem, że po piątce sobie dam spokój. Dzisiaj wyjątkowo nagrywam już po treningu. Mamy piękną, słoneczną pogodę, prawie wiosnę i na starcie zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarzu i subskrybowaniu materiałów, abyś nie przegapił kolejnych treści odnośnie moich treningów, ale i wiedzy ogólnie treningowej. A co dzisiaj? Dzisiaj sprawdzenie, mocno dycha, 5 km.
No i początek bardzo spokojnie. Oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, troszeczkę szybciej na starcie, 3:20, nawet tempa wchodziły, a finalnie pierwszy kilometr wszedł w 3:33. Jak zobaczyłem międzyczas, no to stwierdziłem, że trzeba troszeczkę zwolnić, żeby zobaczyć, jak w rzeczywistości przejście z bieżni mechanicznej na normalną bieżnię stadionową się odbędzie, więc kolejny kilometr, drugi 3:40, trzeci znowu 3:40, czwarty 3:43 i piąty 3:43, co finalnie i tak się zakończyło w sumie moim najlepszym wynikiem na 5 kilometrów, 18:20, więc byłem na tym etapie już bardzo zadowolony.
Chwila przerwy.
No i następnie przerwa, żeby chwileczkę odsapnąć, bo zmęczenie pierwsze weszło. Generalnie ja się dość długo rozkręcam i tak naprawdę im dłuższa rozgrzewka jest, tym lepiej. Dzisiaj weszła rozgrzewka niecałe 3 km plus ćwiczenia dynamiczne, ale tak naprawdę po jakichś 5 kilometrach zaczynam wchodzić na odpowiednie tory i mogę wtedy biec naprawdę już swoim rytmem dość długo, więc po pierwszych 5 kilometrach jakieś 500 metrów spokojnego truchtu weszło, poniżej nawet 5 minut, no i po tym czasie znowu trzeba było przyspieszyć.
I dokończenie dychy.
No i dokończenie do 10 kilometrów weszło w 3:47, 3:47, 3:47 i ostatni kilometr w 3:45. I finalnie wyszedł bardzo fajny czas, dobre sprawdzenie przed półmaratonem, tym bardziej, że właśnie nogi jeszcze nie są tak totalnie świeże, jeszcze tydzień ponad do półmaratonu, więc jestem bardzo zadowolony i lecimy dalej.
Jest nowy PR.
Koniec. Mam to. Ostatni sprawdzian przed półmaratonem. Dycha. I nowy rekord nawet wszedł. 37,39. Piątka też rekordowa, więc dobry trening. Ale myślałem, że po piątce sobie dam spokój. Ciężko było. No i musiałem chwilę zwolnić, ale później moc wróciła, się rozgrzałem i poszło. O, teraz odpoczynek i półmaraton. I góry w końcu. Mocny trening, ale jestem nawet zadowolony. Nogi nie w pełni świeże jeszcze, więc dobrze poszło. Teraz tylko półmaraton. Więc nie ma źle. Dobre przygotowania. Lecimy dalej. A bieżnia? A, i jak przełożył się trening na bieżni do biegania na stadionie? Jest inaczej. Zdecydowanie. Na bieżni biegałem teoretycznie szybciej, ale też nie byłem dzisiaj jakoś turbo świeży. Trzeba się przyzwyczaić do trzymania tempa, ale nie było najgorzej, więc jest git. Ogólnie bieżnia też robi swoje, ale później trzeba się nauczyć z powrotem biegać na zewnątrz, żeby utrzymywać dobre tempo. No bo jednak łatwiej, jak ci taśma pod nogami sama się przesuwa, co nie? <laughs> No, do kolejnych materiałów. Pozdro.